To, co widzicie, to basen Wejherowska, Wrocław. Jest tu zarówno basen odkryty, już nieczynny, jak i kryty. Widać, idziemy sobie, idziemy. Tam już ludzie pływają. Zaraz zobaczymy, czy jest tłok. Ale chyba na razie tłoku jakiegoś specjalnego nie ma. To idziemy się trochę pomoczyć po pracy. Chwila prawdy przed nami, czy ta kamerka rzeczywiście jest wodoodporna i nie zatonie? Zobaczymy. No dobra, wrzuciłem kamerkę do wody. Zanurkowałem z nią, nie zatonęła, więc wygląda na to, że chyba działa, nie? Zaraz to się okaże, czy działa. Jeszcze raz zanurkujmy. No cóż, wygląda na to, że DJI Action 5 Pro potrafi pływać, bo go wrzuciłem do wody, popływałem z nim i nawet się nie utopił. Dobrze. No to jeszcze sprawdzimy na drugim basenie. A tak wygląda cały obiekt. Podzielony na dwa, normalnie rano to jest 50-metrowe, ale teraz jest podzielony na dwa 25-metrowe. No dobra, to na dziś fajrant, popływane. Kamerka przetestowana, nie utonęła. Idziemy do domu. Patrzcie, co tu przepłynięte. Było dobrze. No to popływane. Dobrze weszło. Kamerka, jak widać, przeżyła. Więc wygląda na to, że nie kłamali w tych reklamach. I rzeczywiście jest wodoodporna. Może nie nurkowałem na 20 metrów, ale poszło.